Widzowie, dzisiaj będzie reakcja na dom, mój nowy dom, wasza i Zuzi. Zuzia, przywitaj się.
Dzień dobry wszystkim na reakcję ten dom.
Zuzia, jest, czy, widzowie, czy ty, czy wy i Zuzia jesteście gotowi?
Tak, ja jestem, a wy?
Jak jesteście gotowi, widzowie, to zostawcie łapkę w górę.
I subika.
Cze widzowie, nie, ja, ja, ja poczekam sobie, a zostawicie łapkę w górę. O, jeden już zostawił, dobra, to już będę grał, chociaż jeden zostawił, dobrze.
I subika oczywiście jak ten, kto jeszcze nie subskrybuje.
To trzy, dwa, jeden.
Wow, ale jest też z jaksów.
No tak.
Ale ładny.
Się prezentuje z boku.
Wow, ale ładny.
Teraz obej obejdziemy go na... Y, jak, y, widzowie, napi, y, jak oceniasz go w skali jeden do dziesięciu?
dziesięć na dziewięć. Wiesz dlaczego?
Nie da się tak. dziewięć na dziesięć.
dziewięć na dziesięć, wiesz dlaczego?
No, znaczy...
No bo tutaj nie ma takiego, no wiesz, takiego, jakimś, no na przykład tam kwiatki obok tego, jakieś, wiesz, no takie,
Aha, ty jeszcze nie widziałaś tych kwiatków.
wiem, ale nie chodzi o to.
Ale będziesz oceniać, jak zobaczysz wszystko, okej?
Po prostu przydatki.
Widzowie, wy później, wy jak zobaczycie wszystko, też napiszcie w komentarzu to yy, o, w skali jeden do dziesięciu i nie tak jak Zuzia na dziesięć na dziewięć, bo dostaniecie wtedy jedynkę z matematyki. Dobra, obejrzymy, yy, o, chodzimy obok, to, wokół tego domu.
Czasem myślałam, że będzie brzydki.
Kwiaty są. Zuzia.
Dobrze, ale tam obok domku tak wiesz.
Kwiaty. Te kwiatki są. Chodzimy dalej. To jest taras, ale zobaczycie to potem. Z zewnątrz.
Nie ładnie, nie?
Na razie z zewnątrz.
Kiedy tak długo budowałeś?
No, na, zapomniałem włączyć nagrywanie, ale mniejsza z tym.
A co to, co to pisze?
Dom Mikołaja. A tutaj jak się wchodzi, to pisze dom Mikołaja i strzałeczka w tą stronę.
No, fajnie.
I teraz, i teraz wchodzimy.
Moje ulubione, moje ulubione drzwi.
Uwaga, to jest ta chwila. Mm. Na razie nie ma nic, prawda? Ale tutaj są takie ładne okienka. I Zuzia, zgadnij, co, zgadnij, co się tam znajduje.
No tak. Pokój?
Ostateczna odpowiedź?
Nie.
No, ostateczna odpowiedź jaka jest?
To jest yy, komputer.
Okej. Taras!
No tak.
Widzicie, to jest taki daszek.
Ale nie ma żadnych mebli.
Nie, nie, nie denerwuj mnie, dobra? Bo za, ty nie zobaczyłeś całego, a już mówisz, że nie ma.
Dobra.
Zuzia, idziemy na dół czy do góry?
Na dół.
Na dół? Okej. Wchodzimy na dół. Tutaj jest mój magazyn, widzowie.
Co to?
Tutaj są rzeczy pomieszane, czyli ja mam tutaj różne moje rzeczy.
Tak?
To są narzędzia, czyli motyka, łopata i siekiera.
Fajne.
A to na to widzowie w ogóle nie patrz, to będzie w innym odcinku. Zaklę- książki z zaklęciami, ciernie trzy, ciernie cztery, ciernie trzy, moc pięć i ostrość trzy, czy pięć.
Jest taki, jest taki bogaty.
No. To są bloki, które posiadam, które posiadam w mojej ręce.
Tu są emeraldy. Tu są emeraldy.
A tutaj widzowie, tutaj są wszystkie emeraldy, diaksy, złota, złoto i żelazo. Dużo tego, prawda?
Ej, ty jesteś bogaty, skoro wszystko masz.
Tutaj te skrzynki jeszcze nie wiem, co w nich będzie.
No, tak.
Teraz idziemy do góry, uwaga.
No, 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 no.
trzy, dwa, jeden.
I pokój?
No, na razie tutaj wiem, że to tak na razie tak, y, jest tutaj tak pusto, ale może y, później będziemy, może kiedyś na odcinku to przy ten dom przy ozdobie.
Ludzie, zostawcie łapkę w górę ten, kto chce, żeby Mikołaj teraz nagrał przemeblowanie.
Widzowie, gonicie mnie, <laughs> dobra.
To zostawiajcie łapki w górę.
Widzowie, nie zostawiajcie tylko dlatego, ale żeby to nie było dla niego. Yy, znaczy co?
Ja to słyszałam?
Nie, dobra, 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 nic nie słyszałaś. To jest łóżeczko moje, a, a w skrzyneczce są takie moje rzeczy.
Ostrość.
Miecz, zaklęty ogień trzy i ostrość pięć.
Nowy skarbik.
Kilof, yy, wydajność pięć, jedwabny dotyk.
Podjadłeś z tego był lepszy. Nawet zabijam, jej.
Yy, <laughs> pieczona wieprzowinka, wieprzowinka. Yy, nie, nie, gada, nie, nie pytajcie, dlaczego na to, to się nazywamy. Yy, to yy, czapeczka z, z ochroną, z, yy, z naprawą, ochrona cztery, yy, oddychanie trzy, ciernie trzy, niezniszczalność trzy.
Dobra.
Nederytowy napierśnik to jest naprawa, ochrona cztery, ciernie trzy, niezniszczalność trzy, nogawice, spodnie to są naprawa, ochrona cztery, ciernie trzy, niezniszczalność trzy, buty to jest łagodny upadek cztery, grabież trzy, naprawa, ochrona cztery, torpeda trzy, yy, ciernie trzy, niezniszczalność trzy.
Fajne.
Teraz idziemy do fajnego miejsca.
Gdzie? Jeszcze coś jest?
Nie.
O, ciekawe bardzo.
Teraz Zuzia, oceń y, domek w skali jeden do dziesięciu.
Właśnie mówiłam, że dziewięć na dziesięć.
Dobrze, a dlaczego akurat ta ocena?
No wiesz, że tutaj obok tego na przykład nie ma takich kwiatków, takich co ja o tym myślałam. Nie na przykład wazoniku, tylko tutaj taki stojący obok tego, no i może jeszcze jakieś ozdóbki.
Może, no a na odcinku będę robił, ale dziewięć na dziesięć, tak?
No dziewięć na dziesięć.
A widzowie, wy też napiszcie w komentarzach, jak, y, jaka jest wasza ocena w skali z jeden do dziesięciu. Mam nadzieję, że wam się domek podobał. Jak się wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie ten kanał, żeby was nic nie ominęło. A ja się z wami żegnam. Zuzia też się żegnasz z widzami?
Narka, sayonara.
Widzowie, widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!